Proszę Państwa, jak co roku tradycyjnie odwiedzam sekretarza powiatu pyrzyckiego, Mariusza Majaka. Witam, panie sekretarzu, bardzo serdecznie. To w gabinecie u pana.
Witam również bardzo serdecznie.
Tak.
Dzień dobry, panie kolego.
Umawialiśmy się, proszę Państwa, z panem sekretarzem, że dzisiaj podsumujemy rok 2023. Jaki ten rok był dla powiatu pyrzyckiego? Czy był dobry? Czy te marzenia, które były, żeśmy sobie składali rok temu, prawda, spełniły się, czy też nie?
Oj, podsumujemy. Bardzo, bardzo trudno będzie podsumować. Pewnie gdybyśmy chcieli tak mocno, rzetelnie podsumować, to musielibyśmy rozmawiać z 2 godziny pewnie.
Ale tak, panie sekretarzu, tylko te najważniejsze wydarzenia. Tak, w skrócie.
Tak, bo no, tak się...
Chyba że następnym razem dokończymy naszą rozmowę. Ale dzisiaj rozpoczynajmy, tak?
Nie, no oczywiście. No, tak się złożyło, że ostatnimi czasy dużo się dzieje właśnie w samorządzie, dużo inwestycji, dlatego mówię, że gdybyśmy chcieli tak podsumowywać rzetelnie, to chyba musielibyśmy podzielić program na części. No, wiele się działo w drogach, na drogach naszych powiatowych, które są zaniedbane, jak wszyscy wiemy, i wymagają ciągłych remontów. Dofinansowany został szpital. W jednostkach oświatowych również prowadzone były inwestycje. Więc no, chyba najważniejsze to takie właśnie inwestycje drogowe na kilkadziesiąt milionów złotych na terenie Pyrzyc, na terenie gminy Bielice, w Lipianach również.
Tak, jeszcze jesteśmy. Ile dróg mamy, panie sekretarzu, ile dróg mamy kilometrów? Tak, tak.
Około 300 kilometrów.
Dużo, dużo.
Tak, więc...
No jeżdżę po tym terenie naszym i naszego powiatu, i nie tylko, Myśliborskiego również, i mogę też potwierdzić to, że mamy wiele dróg dobrych, wykonano inwestycje, ale są też drogi takie, o które walczymy, krótko mówiąc. Jeszcze jak byłem radnym, też pamiętam, walczyłem o tę drogę w naszym powiecie pyrzyckim, na przykład droga Lucin-Jesionowo, Płońsko przy wodzie.
Tak, a jeszcze które może najgorsze są według pana redaktora?
No to właśnie o tym właśnie, co powiedziałem, tak ta droga Płońsko przy wodzie i Ślazowo-Bylice.
O, Ślazowo-Bylice, tak, znam zdecydowanie.
To są te trzy drogi takie, które naprawdę...
No, na terenie gminy Pyrzyce również wiele jest dróg, no we wszystkich gminach. No, jest tak, że w latach 80. robione były te drogi, albo wcześniej nawet, i nie było remontów. Ostatnio troszkę się dzieje. Ja na przykład w Pyrzycach bardzo się cieszę z ulicy Krótkiej, bo przecież kiedyś, jak rozmawialiśmy o ulicy Krótkiej, to inwestycja wydawała się marzeniem ściętej głowy. Natomiast teraz w tej chwili została zrobiona, ta ulica jest bardzo, bardzo dobrze wykonana w mojej ocenie. Są miejsca parkingowe, jest nowa nawierzchnia asfaltowa, droga do Krzemlina na terenie naszej gminy. No, Krzemlin bardzo liczna miejscowość pod względem liczby ludności w naszej gminie, po Żabowie druga.
Czy tam Brzesko też.
Nie wszyscy może mieszkańcy Pyrzyc czy okolicy wiedzą, które to są drogi powiatowe, a które gminne.
Oj, z tym to <laughs> zawsze jest problem, tak.
I przy tym jest <laughs> właśnie dyskusje różne, tak.
Na terenie Pyrzyc i Lipian no jest wiele takich dróg, które trudno uznać za powiatowe, bo powiatowe co do zasady powinny łączyć siedziby gmin, prawda? Więc no, ulica Krótka, ulica Sienkiewicza w Pyrzycach, ulica Księcia Barnimia, ulica Dąbrowskiego, no to są wszystko ulice, drogi powiatowe. No ale czy one powinny mieć taką kategorię? No raczej nie powinny mieć.
Piękna hala widowiskowo-sportowa w Lipianach. Część dróg już jest wokół zrobiona, ale jeszcze pewna część pozostała, prawda, tutaj od drogi głównej do hali sportowej. Ale ostatnio widziałem, że kręcił się tam dyrektor powiatowy <laughs> zarządu dróg powiatowych i chyba coś z tego wyniknie, że droga będzie robiona. Czy ta ulica
Tak, jest w planach, będzie robiona.
Kopernika.
Cieszymy się bardzo. Zresztą te drogi, które są na terenie miast powiatowe, no jest ich wiele, więc no, włodarze powinni wskazywać, które w pierwszej kolejności powinny być robione.
No, mamy dobrego włodarza, panie sekretarzu, który prężnie działa i widać jego pracę dla dobra gminy Lipiany.
Zarządowi powiatu, tak mi się wydaje. Zgadzam się całkowicie, widać bardzo aktywny jest pan burmistrz i wiele dobrego dzieje się i tak trzymać, oby tak dalej.
Panie sekretarzu, no tak króciutko o drogach, prawda, przejdziemy teraz do szpitala. No, też prężnie działa dyrektor szpitala, Marek Przybylski.
Zgadza się. No właśnie, w szpitalu też wiele, wiele się dzieje, bo przecież odnowiona została rehabilitacja, został zakupiony sprzęt rehabilitacyjny, no wspaniały. No, też w tym 2023 roku było otwarcie po modernizacji tego oddziału. Próbowano sprzęt, no i jest bardzo, bardzo dużo pacjentów, którzy korzystają. Zakupiony został tomograf. Przecież tomograf, oprócz tomografu nowy agregat prądotwórczy i dosprzętowienie szpitala za 5 milionów złotych. No więc też bardzo potężna inwestycja. Szpital bardzo na tym zyskuje i wizerunkowo, a co za tym idzie również i pacjenci, bo przecież to jest dla pacjentów.
Nie wiem, jak długo pacjent musi czekać, żeby skorzystać z tych urządzeń.
Nie wiem, dokładnie nie wiem, jaka jest kolejka, ale z tego, co wiem, odbywa się to w miarę szybko.
Tak wiem, że nawet dowiedziałem się ostatnio, tak z przykrością powiem Państwu, że też leży tutaj na Jomie mój serdeczny przyjaciel, Prezes wieloletni klubu sportowego Flota Świnoujście, no nie w Świnoujściu, a tutaj w Pyrzycach. Czyli mamy też takowe pomieszczenia, które mogą ci ludzie, którzy takiej pomocy potrzebują, leżeć, tak?
No tak, to już nie my decydujemy o tym, prawda? Są procedury, które to określają i no tak to już jest. No. Albo w tym szpitalu, albo w innym, prawda?
Panie sekretarzu, no patrzymy, jaka jest pogoda w tym roku. No może nie jest czysto zimowa i to jest dobre, prawda? Bo kilka dni mieliśmy takiej mocnej, śnieżnej i już były, nie można było dojechać na przykład do skrzynki z Lipian, <laughs> bo zasypało śniegiem, gołoleć i ludzie interweniowali.
No co zrobić? No, nie, no mamy...
No. A dobrze, że mamy taką, taka jest.
Nie, no jest umowa na zimowe utrzymanie dróg, no ale te mrozy spowodowały to, że było bardzo ślisko. No, zresztą drogi powiatowe są w dalszej kolejności, jeśli chodzi o kategorię odśnieżania, więc no, trzeba się po prostu, trzeba dostosować się do panujących warunków na drodze, no, a drogowcy robią co mogą, no więc no, to wszystko musi jakąś tam wypadkową być. Miejmy nadzieję, że będą sobie radzić jak najlepiej.
W domu kawy nie wypiłem, panie sekretarzu. I dziękuję za to, że pan tutaj mi też przygotował, ale nie słodzona. Nie słodzona, nie, cukier musi być i śmietanka.
Niesłodzona? Bardzo proszę.
To śmietanka widzę, jest, a cukier sobie posłodzę.
Co prawda cukier jest szkodliwy, no ale
I tak, zamieszam. Państwo pozwolą chwileczkę, tak sobie tak pójdę.
trzeba sobie osłodzić. Jeśli chodzi o szpital, to jeszcze bardzo ważna informacja, bo właśnie na przełomie zeszłego roku i obecnego prowadzone są działania zmierzające do odnowienia poradni okulistycznej.
Serio?
I tutaj właśnie z udziałem włodarzy gmin, wójtów, burmistrzów dzieje się dużo pozytywnych rzeczy i mamy nadzieję, że w tym roku będzie otwarta nowa poradnia okulistyczna.
O, to ciekawe.
Myślę, że można już powiedzieć, że będzie otwarta, bo już poszczególni wójtowie zadeklarowali, wójtowie, burmistrzowie zadeklarowali właśnie wspólne finansowanie tej poradni. Tam potrzeba około od 150 do 200 tysięcy, z tego co jest mi wiadomo, na sfinansowanie powstania takiej poradni. I to się dzieje i myślę, że to bardzo, bardzo dobra rzecz dla naszych mieszkańców.
A jak z kadrą? Bez personelem?
Personel z tego, co w szpitalu, czy zatrudniamy?
Ukraińców zatrudniamy? No w ogóle tam
Są obcokrajowcy.
pomagają.
Tak, jest. Wiem, że jest jeden lekarz, który ma kartę Polaka.
Z Białorusi. Bardzo, bardzo pozytywny młody człowiek, miałem z nim do czynienia. Są również inni obcokrajowcy, ale to pan dyrektor, szczegóły, można by było porozmawiać.
I również wiem, że w szpitalu działa bardzo dobra kuchnia.
A no niektórzy chwalą, tak, <laughs> tak, chwalą, tak.
Miałem przyjemność kosztować, <laughs> tak, i panie, które pozdrawiamy oczywiście, panie kucharki, tak, bardzo dobrze, szefowe.
Panie, tak, pani szefowa kuchni, tak, bardzo pozytywnie.
<laughs> Tak,
Zresztą widziałem kiedyś, jak był jakiś festyn w szpitalu, tak?
tak, żeśmy w sumie skosztowali.
Nie pamiętam, tak, to kosztowaliście, tak, bo <laughs> bardzo fajne.
I nie tylko jest ogłoszone to, co wyprawiają te panie na Facebooku, ale ogłoszenia, tak ile kosztuje, co i tak dalej, i tak dalej, ale sam miałem przyjemność właśnie skorzystać i chwalę jedzonko.
No, jeżeli chodzi o ten rok 2023, może warto wspomnieć również dokończone termomodernizacja w zespole szkół numer 2 Centrum Kształcenia Ustawicznego. No i też rozpoczęcie i zakończenie termomodernizacji internatu szkoły. I prowadzone są obecnie dalsze prace instalacji wodno-kanalizacyjnej, więc tak,
Także ogólnie reasumując, tak zakończony rok 2023 był dobry. Tak?
był bardzo dobry, moim zdaniem, jeśli chodzi o inwestycje. I w ogóle no, powiat funkcjonuje, nie ma żadnych zakłóceń w pracy administracji, wydawane są decyzje na bieżąco, rejestrowane pojazdy.
A komisja rewizyjna jak działa w powiecie, czy były skargi jakieś na coś, czy to odbyło się bez skarg? <laughs> Tak jak to drzewiej bywało, jak to mówią.
Wiadomo, tak, nie odnotowaliśmy jakiejś znaczącej liczby skarg.
Raczej
Czasami coś się wydarzy, ale tak jak mówię, administracja pracuje dobrze, wydawane są wszystkie decyzje, które mają być wydawane, pozwolenia na budowę, czy rejestrowane pojazdy, prawo jazdy.
no, trzeba odczekać, prawda, żeby coś załatwić, trzeba odczekać, prawda, jest jakieś prawo, tak, 14 bez zwłoki.
No tak, no, bez zbędnej zwłoki, czyli <laughs> no, jest jakaś prostym językiem mówiąc kolejka.
I jeszcze tak ciekawiłoby mnie, bo patrzę na czas, prawda, no można do rana rozmawiać, panie sekretarzu, ale czy budżet został już powiatu uchwalony?
Tak, można dużo rozmawiać. Tak, budżet uchwalony został w pierwszej połowie grudnia, także już
Dobry budżet. <laughs> W pana ocenie czy?
tak, skarbnik zadowolony, tak, skarbnik zadowolony, także można powiedzieć, że dobry, tak, że budżet dobry już jest wykonywany, no bo już, no co, jeszcze tydzień i zostanie nam 11 miesięcy roku, prawda?
Działa. Pan Robiński, tak?
O, może warto wspomnieć
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że wstąpiłem do pana sekretarza i pan sekretarz wręczył mi, proszę państwa, kalendarz. Kalendarz, powiat pyrzycki, tutaj jest napisane 900-lecie chrztu Pyrzyckiego, Pyrzyczan, przepraszam.
Pyrzyczan, Pyrzyczan, Pomorzan, Pyrzyczan, no tak.
Tak, tutaj tak jest zaznaczone, a tu powiat pyrzycki, tak.
Wszystkie, panie sekretarzu, ale obchody główne tej będą w przyszłym roku, w tym roku jeszcze?
Tak, 1124, 2024, tak.
To będzie gala niesamowita.
No, będą uroczystości, będzie msza uroczysta na Studzience, będzie cały cykl imprez, uroczystości, może imprez niewłaściwe słowo, cały cykl uroczystości z tym związanych.
Wszystko się będzie odbywało tam
Będą wydawane różnego rodzaju ciekawe moim zdaniem broszury jubileuszowe. Cała główna część obchodów przewidziana jest na czerwiec, tak jak to było 900 lat temu.
w okresie letnim.
Działamy. No, ja tu powiem, że no jak zaczynaliśmy, to tak jak z tą ulicą Krótką, to trochę marzeniem ściętej głowy było osiągnięcie tych celów, które teraz mamy, bo mamy trzy piękne rzeźby osób, które brały udział w chrzcie Pomorzan, czyli księcia Bolesława Krzywoustego, biskupa Ottona i księcia Warcisława. Więc no, te rzeźby mamy w drewnie, wykonane z drewna dębowego.
Ale o tym, ja myślę, panie sekretarzu, że o tych właśnie rzeźbach, o innych atrakcjach związanych z obchodami rocznicy chrztu porozmawiamy przy następnej innej naszej okazji, tak?
No, oczywiście, nie ma sprawy.
Ja chciałbym panu, na dzisiaj zakończymy, powiedzmy, <laughs> sprawę, co się dzieje w powiecie. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za miniony rok, znaczy się za spotkanie ze mną, za to, żeśmy rozmawiali, mieliśmy ze sobą kontakt. Serdecznie panu chciałem podziękować. No i nowy rok, więc życzyć dużo zdrowia, no nie wiem czego jeszcze, no bo zdrowie jest najważniejsze. No i o wyborach na razie nie będziemy mówić, ale żeby pan następną, nawet nie wiem, no tak się spytam, prawda, czy będzie pan kandydował na radnego, czy na...
Tak, zamierzam kandydować na radnego w wyborach do Rady Miejskiej w Pyrzycach. Zobaczymy, jak wyborcy ocenią moją dotychczasową pracę.
No to w takim razie o tych sprawach będziemy rozmawiać przy następnej sposobności. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję również dużo zdrowia życzę i
I przeszkodziłem trochę w pracy, panie sekretarzu.
dalej tyle energii w działaniu i dziękuję, że pan kolega redaktor jest, pokazuje nas tutaj, pokazuje wiele wydarzeń właśnie naszych sportowych czy też samorządowych, bo wydaje mi się, że to jest, no nie wydaje mi się, no wiem, że to jest bardzo, bardzo potrzebne.
Dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz.
Także dużo zdrówka. Dziękuję bardzo.
Szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia przy następnej okazji.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dzięki bardzo.
Sekretarz Mariusz Majak powiatu, no i moja skromna osoba August Kimbar. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję.